Jeszcze w tym roku Unia Europejska zdecyduje, czy wesprze tradycyjny tytoń, który prowadzi do 700 tysięcy śmierci rocznie, czy pomoże palaczom rzucić lub korzystać z mniej szkodliwych alternatyw, takich jak wapowanie. Setki tysięcy polskich palaczy już podjęło tę decyzję. 54% użytkowników e-papierosów w Polsce to osoby, które wykorzystały je do rzucenia tytoniu i apelują, by uwzględnić ich doświadczenie w nowym prawie. O tym, czy wziąć pod uwagę badania naukowe, które mówią, że wapowanie jest o 95% mniej szkodliwe od tradycyjnych papierosów, zdecyduje Twój europoseł. Bartosz Arłukowicz, Joanna Kopcińska, Ewa Kopacz. Dla nas sprawa jest jasna. Podpisz petycję i wspólnie powiedzmy prawdę o e-papierosach i zmniejszmy zagrożenie chorobami nowotworowymi.
Dołącz do nas, podpisz petycję.
Podpisz petycję.
Podpisz petycję.
Podpisz petycję teraz.